Drodzy mieszkańcy gminy Wąpielsk, wielce radosna chwila nastała dla nas wraz z przyjazdem tak znamienitego gościa. Gościmy dzisiaj głowę naszego państwa, Rzeczpospolitej Najjaśniejszej, pana prezydenta Ignacego Mościckiego. Przybyli do nas z wizytą roboczą w towarzystwie nielicznej, a znamienitej świty. Pan prezydent już kilka godzin wcześniej miał okazję wizytować mleczarnię parową Rotr i młyn spółdzielczy w Rypinie. W chwili obecnej pan prezydent udaje się na wizytę do państwa Jerzego i Jadwigi Siemiątkowskich. Szanowni Państwo, bądźmy świadkami tej wiekopomnej chwili. Szanowny panie prezydencie, a oto pan Jerzy Siemiątkowski i jego małżonka Jadwiga z Sochackich.
Panie Jerzy, Pani Jadwigo, serce moje się raduje, że mogę tu być. Widziałem dzisiaj mleczarnię, młyn, pięknie urządzone, nad wyraz nowoczesne, a co ciekawe, e, zrobione w spółdzielczym systemie. Wieść niesie, że to właśnie pan, panie Jerzy, jest sprawcą tego wszystkiego.
Szanowni Państwo, istotnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku ta miejscowość, Wąpielsk w powiecie rypińskim, gościła samego prezydenta Ignacego Mościckiego.